Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcemy dzisiaj rozważyć dar bojaźni Bożej. I chciałbym, żebyście wyobrazili sobie taką sytuację. Chłopak poznaje wspaniałą, mądrą, piękną dziewczynę. Zakochuje się w niej od pierwszego wejrzenia. Jego marzeniem jest, żeby ona była jego jedyną, żeby była może kiedyś jego żoną. I teraz spotykają się na randce. Jestem przekonany, że zanim ten chłopak cokolwiek pomyśli, a później powie czy zrobi, zastanowi się dziesięć razy, czy jego słowa, czy jego czyny nie sprawią przykrości tej osobie, którą tak pokochał, która stała się dla niego kimś tak bardzo ważnym. I mówię o tym, bo bardzo podobnie jest z darem bojaźni Bożej. To nie jest dar, w którym ja się Pana Boga boję. To jest dar, w którym ja się boję, że Go zranię. I dlatego Duch Święty przychodzi nam z pomocą, żebyśmy odrzucili lęk przed Bogiem, a nasze serce, żeby zapłonęło wielkim pragnieniem czynienia i mówienia wszystkiego, co będzie Bogu miłe, co będzie dla Niego jakby wejściem naszym w Jego serce, czyli poczu- poczuciem w nas tego, co czuje Pan Bóg, jak bardzo nas kocha i czego od nas pragnie. Więc dar bojaźni Bożej nie polega na tym, że ja się lękam, że Pan Bóg ześle na mnie jakąś karę, że mnie dotknie jakąś plagą, ale polega na tym, że moje serce zapłonęło taką miłością do Niego, że czynię wszystko w tym celu, żeby się Jemu podobać, żeby sprawić Mu radość, przyjemność, żeby jak przy parze zakochanych po prostu było Mu ze mną miło i dobrze. I może warto w tym momencie zadać sobie takie pytanie, czy zdarzyło mi się czuć, że zraniłem tą miłość Pana Boga? Czy zdarzyło mi się z tego powodu zapłakać, poczuć taki głęboki wewnętrzny ból z powodu tego, że zawiodłem czy zraniłem miłość kogo, kogoś, kto mnie tak bardzo mocno ukochał? Czy poczułem taki wewnętrzny smutek, czy wylałem ten smutek przed Panem Bogiem, przyznając się przed Nim szczerze i otwarcie, zraniłem Cię, zawiodłem Cię, Twoja miłość tak wielka, a moja tak krucha i mała. Proszę Cię, żebyś mi wybaczył i żebyś nauczył mnie, abym więcej Ciebie nie ranił. Dlatego proszę Cię, żebyś przemyślał sobie takie kwestie. Czy jest ktoś, z kim możesz się podzielić, komu możesz się wygadać o tym, co Cię boli, kogo zraniłeś, kto zranił Ciebie, co jest dla Ciebie w życiu najważniejsze.
Może jest ktoś, komu dawno nie przebaczyłeś. Może jest ktoś, kto, kogo dawno nie poprosiłeś o wybaczenie. Warto mieć taką osobę, z którą to przegadasz. I na koniec jeszcze jedno. Bardzo dobrym lekarstwem i otwarciem serca na przyjęcie w pełni daru Bożej bojaźni jest po prostu szczere przystąpienie do sakramentu spowiedzi. Tam Bóg uzdrawia serce, tam Bóg wlewa Ducha Świętego w twoje serce, które otworzy się na dar bojaźni, na to, że zobaczysz po pierwsze, że twoja mała, krucha miłość Panu Bogu wystarcza. Po drugie, że On nigdy nie przestanie kochać ciebie.